Czy wiecie, co w odniesieniu do słuchawek oznacza określenie True Wireless? Jeśli nie, to w opisie pod filmem znajdziecie link do poradnika pisanego, który jest temu poświęcony. Tu już zdradziłam, że będzie chodziło o słuchawki. Więcej, będzie chodziło o słuchawki bezprzewodowe i to takie najsubtelniejsze dokanałowe. Dla mnie wybór takich słuchawek jest jeszcze trudniejszy, bo poza aspektem dźwiękowym dużą rolę przywiązuję też do wyglądu. W końcu słuchawki to druga rzecz po kolczykach, która powinna zdobić nasze uszy. Bowers and Wilkins modelu P I pięć chce połączyć obie te cechy, czyli fenomenalny dźwięk i piękny design. Ja mam na imię Edyta i dziś przyjrzę się tym słuchawkom z bliska, oczywiście kobiecym okiem.
Like these frozen melody.
Brytyjska marka znana jest ze swojego stonowanego i bardzo eleganckiego designu. Nie inaczej jest w przypadku ich nowych słuchawek P I pięć, które dostępne są w dwóch wariantach kolorystycznych. Obydwa prezentują się rewelacyjnie, a omawiany egzemplarz to klasyczna czerń, nazywana tu tłumacząc na polski węglową. Nie ma jednak mowy o kolejnych nudnych słuchawkach. Są tu subtelnie błyszczące wstawki oraz element, który nazwę wyspą. Na jej szczycie widzimy wyraźnie ryflowaną powierzchnię, która bardzo ładnie rozprasza padające światło. Zintegrowano w niej panele dotykowe umożliwiające sterowanie połączonym odtwarzaczem w telefonie. Dalsza część obudowy jest wykończona matowym lakierem. Jak na słuchawki dokanałowe przystało, posiadają one wypustki z silikonowymi wkładkami dousznymi. Kryją one wysokiej klasy przetworniki, czyli takie jakby miniaturowe głośniczki, dzięki którym słyszymy dźwięk. Do zestawu dołączone jest też etui, które jednocześnie służy jako powerbank dla słuchawek, wykończonej w podobnej kolorystyce słuchawki oraz zaprojektowano tak, aby wygodnie leżało w dłoni. Na jego dole znajdują się złącza do ładowania kompletu, a jest nim nowoczesny U S B typu C, więc jest duża szansa, że naładujecie je ładowarką swojego telefonu. Cały zestaw jest bardzo kompaktowy, przez co bez problemu schowacie P I pięć do kieszeni plecaka albo torebki, nawet takiej bardzo małej. W tabeli z danymi przeczytać można, iż producent zastosował rozwiązania takie jak poprawa stabilności połączenia oraz kodek A P T X, który zapewnia bardzo dobre brzmienie. Aby z niego skorzystać, pamiętajcie jedynie, aby Wasz telefon również posiadał dla niego wsparcie. Tak czy inaczej, brzmienie modelu P I pięć stoi w mojej ocenie na bardzo wysokim poziomie. Dla tych z Was, którzy są nieco mocniej wkręceni w świat dźwięku Bowers and Wilkins, powiem tak. Słuchawki grają tak, jakbyśmy wzięli głośniki tego producenta, zmniejszyli je i włożyli do uszu, a tłumacząc to na prostszy język, słychać dzięki nim wiele wokalnych smaczków, detali w instrumentach oraz basu, który nie atakuje, tylko dopełnia efektu. Dźwięk jest przy tym naturalny i absolutnie niemęczący. To jeden z tych przykładów słuchawek, które powodują, że chętnie sięgasz po muzykę z telefonu.
Do towarzystwa dla przetworników Bowers and Wilkins zainstalował w P I pięć układ aktywnego tłumienia hałasu z otoczenia. Funkcja przydatna jest, gdy jesteśmy na zewnątrz, aby wyciszyć szum i częściowo hałas miasta, ale przyda się też, gdy wasza druga połowa zaczyna marudzić, a wy wolicie delektować się ulubionymi nagraniami. Z drugiej strony w słuchawkach są też mikrofony służące do rozmów telefonicznych, które zaskakująco dokładnie rejestrują to, co mówimy. A żeby było jeszcze ciekawiej, słuchawki mogą pracować w trybie odwrotności wyciszania, czyli słyszymy otoczenie tak, jakby w naszych uszach nic nie było. A słuchanie muzyki czy też rozmowa może potrwać aż do czterech i pół godziny, po czym słuchawki upomną się o wizytę w swoim pudełeczku ładującym. Tam po spędzeniu piętnastu minut powinny odzyskać energię na kolejne dwie godziny grania. Samo etui ma w sumie energię na nawet dwadzieścia godzin pracy, co łatwo można policzyć, oznacza jakieś cztery pełne cykle ładowania. W sam raz na jednodniowy babski wypad za miasto. W końcu trzeba kiedyś odpocząć. Tak więc jak widzicie, Bowers and Wilkins P I pięć to naprawdę połączenie dwóch skrajnych światów. Bardzo dobrego brzmienia i nowoczesnego, eleganckiego wyglądu. Użyte materiały są miłe w dotyku i sprawiają poczucie obcowania z produktem premium. Dla kogo więc polecam P I pięć? Na pewno dla tych z Was, którym zależy właśnie na wyglądzie, który nie będzie okupionym gorszym brzmieniem. Myślę, że wiele z pań zgodzi się ze mną, że te słuchawki spokojnie mogą służyć za swojego rodzaju biżuterię. Jeśli chodzi o ten film, to by było wszystko, co chciałam Wam opowiedzieć. Jeśli damski punkt widzenia na sprzęt audio Ci się podoba, to zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału i śledzenia kolejnych filmów, które na pewno pojawią się już niedługo. A więcej o omawianych tu słuchawkach dowiecie się w salonach Top Hi-Fi and Video Design oraz na stronie w w w kropka top hi fi kropka p l. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Cześć!